Two, one.
Dawaj, Mati, na spokojnie.
Checkpoint. Checkpoint.
Dawaj, Mati. Hop i hop. Wszystko wyliczone.
Checkpoint.
Ja tylko przypomnę, że Mateusz wrócił do zawodów po swojej operacji, którą miał niedawno i no, ja tam nie widzę żadnej różnicy. Forma jest.
Ja, mi się wydaje, że wrócił jeszcze silniejszy trochę.
No więc właśnie.
Aczkolwiek ta y, operacja nie była do końca związana z, jakby ze sportem, ale była też ważną częścią dla niego. To no, prywatnie się możecie zapytać, bo tak od wczoraj tak sobie właśnie analizuję, że co trzeci zawodnik, co startuje, to wrócił po operacji, wrócił po kontuzji, wrócił po, po wakacjach.
Nieprawda, jeszcze mówiliśmy, że był ojciec z synem, żona z mężem, syn z ojcem.
A, dobrze. Nie było wczoraj żony z mężem.
To prawda.
Był tylko ojciec z synem, ale za to w ilości przekraczającej pięć par. A dzisiaj spojrzę na listę, może dzisiaj jakieś małżeństwo?
Dawaj, Mateusz. Trzymaj, Mateusz, trzymaj. Ty z tego spokojnie wyjdziesz, wiem to, trzymaj. I mamy to. To nie mogło się skończyć inaczej. dwie minuty czterdzieści pięć sekund za tobą. I w tym momencie extra life.
Extra life.
Jestem.
Checkpoint.
Aj, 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 aj.
No to jest właśnie ta równoważnia, o której mówiłam wczoraj, że jakby zrobić ankietę, to chyba najmniej ulubiona przeszkoda wszystkich zawodników, ale mamy extra life, więc w tym momencie się przydał.
Ale no i już teraz na spokojnie, bez błędu trzeba przejść. Na spokojnie, Mati. Tak jest, nie ryzykował.
Pięknie.
Wiedział, że będzie pewny chwyt, więc doskoczył, złapał za linę. I teraz pozostał cliffhanger, przejście do drążka na salmonie i tam kilka fajnych przeskoków.
I pełne dwie minuty do końca toru. Raczej do końca limitu czasowego.
Niecałe dwie minutki.
Checkpoint.
I mamy kolejny checkpoint. I hop.
Tak jest, Mati nie bawi się w żadne salmony, on od razu skacze do kolejnej przeszkody i lecimy prosto, prosto do bazera.
Tak jest.
Mati, zrób to. Dawaj, Mati, dawaj!
Aj!
No i w tym momencie idę do Matiego przybić mu piątkę i podziękować za piękne pokonanie toru. Wielkie brawa!
Świetny, świetny start. No dziewiąta przeszkoda, dziewiąta przeszkoda. Zaliczona.
Kurczak, podsyłaj mi osoby, ja lubię z wami wszystkimi rozmawiać. Cześć, Mati. Wróciłeś do zawodów, wróciłeś do Ninja. Co tam się wydarzyło, że miałeś przerwę?
E, co się wydarzyło? Wiesz co, no miałem przygody tutaj na tej przeszkodzie déjà vu, to trochę mnie wybiło wiadomo z rytmu, e, ale w przypadku tego skoku tutaj, no to przestrzeliłem po prostu. Jeden drążek poleciał za mocno, e, no i drugi troszeczkę mi zjechał, no i, i spadłem, nie? Także
No dobra, ale kilka miesięcy nie widzieliśmy cię na zawodach. Z tego co wiem, miałeś operację szczęki. Czy to się zgadza?
tak, miałem operację, e, miałem przerwę trzy miesiące od zawodów w ogóle, mm, miałem też dietę płynną, e, no i też e, pięć kilo schudłem, no i e, odbudowuję się tak naprawdę po tym wszystkim, także miło tutaj dzisiaj gościć e, na tym torze.
Lżejszy na przeszkodach, bo pięć kilo poszło w dół po operacji, ale trzy miesiące nie było treningu. Jak, jak to odczułeś podczas pokonywania tych przeszkód?
E, Wyjątkowo dobrze. E, Można powiedzieć, że ten chwyt siedzi, e, bo trochę wisiałem na tych przeszkodach, no i czułem się dobrze. Nawet na ostatnich tych miejscu, gdzie chwyt powinien wyrywać, no to e, wyrywało mi trochę, ale do utrzymania, także no można powiedzieć, że jest dobrze.
Dobrze, ale zdrowotnie już u ciebie wszystko ok, dalej będziemy mieli tę przyjemność oglądać cię na zawodach.
No myślę, że tak, także no będziecie jeszcze mnie widzieć, będę się starał walczyć z najlepszymi dalej.
Super, trzymamy zatem mocno za ciebie kciuki i dzięki bardzo.